Cześć! W dzisiejszym filmiku omówimy sobie prawo Malusa. Zobaczysz, czego to prawo dotyczy, w jaki sposób je dokładnie formułujemy i jak wykorzystać je w zadaniu. Pełną listę praw obowiązującą na maturze z fizyki wraz z ich krótkim omówieniem znajdziesz w opisie tego filmiku pod odpowiednim linkiem, więc gorąco Cię zachęcam do skorzystania. Natomiast jeżeli potrzebujesz takiego kompleksowego wsparcia w przygotowaniu do matury z fizyki, to sprawdź ofertę moich kursów online na stronie kursy kropka fizyka która zrozumiesz kropka p l. A teraz nie przedłużając, zapraszam Cię do dzisiejszego materiału. Jak już wiesz, dzisiaj zajmiemy się prawem Malusa. Może się okazać, że nigdzie nie słyszałeś tej nazwy, ale spokojnie, jest duża szansa, że gdzieś w szkole się tego uczyłeś, ale może właśnie bez tej konkretnej nazwy. Bo prawo Malusa to jest nic innego jak prawo związane z falami elektromagnetycznymi, które dotyczy polaryzacji, które mówi o tym, jak opisać natężenie fali po przejściu przez polaryzator. Okazuje się, że po przejściu przez polaryzator natężenie fali jest równe iloczynowi natężenia pierwotnego, zanim to, to promieniowanie padło na polaryzator, razy kosinus kwadrat ym, alfa, gdzie alfa to jest kąt po prostu między tym kierunkiem pierwotnym fali, a kierunkiem po przejściu przez polaryzator. Z tego, co się orientuję, nazwa prawa Malusa pojawia się w podręczniku W S I P u, natomiast nie pojawia się w podręczniku Nowej Ery. Powiem Ci szczerze, że ja też byłam zaskoczona, jak spotkałam się z tą nazwą i tego prawa z niczym nie kojarzyłam. Dopiero po sprawdzeniu okazało się, że ja to wiem, ale bynajmniej nie pod nazwą prawa. Ok, no to teraz omówmy sobie to prawo troszeczkę głębiej, generalnie to zjawisko polaryzacji. Jak zapewne wiesz, światło jest falą elektromagnetyczną. Często mówimy o polaryzacji światła, dlatego tutaj do światła się odnoszę. I światło możemy spolaryzować właśnie po tym, jak padnie na polaryzator. To musi być po prostu odpowiednie, z odpowiedniego materiału wykonany obiekt. W to nie będziemy się zagłębiać. Ważne jest to, że jeżeli masz falę elektromagnetyczną, to tam nie drgają żadne cząsteczki, ponieważ fala elektromagnetyczna może rozchodzić się również w próżni. Jeżeli chodzi o falę elektromagnetyczną, to tam przyjmujemy, że drgają dwa wektory, wektor pola elektrycznego i wektor pola magnetycznego. Wektor pola elektrycznego, czyli wektor natężenia pola elektrycznego, natężenie pola elektrycznego i wektor indukcji pola magnetycznego.
I jeżeli mamy falę, która jest niespolaryzowana, to wektor E może drgać w każdej płaszczyźnie, byle ona była prostopadła do kierunku rozchodzenia się fali. Więc powiedzmy, że wektor E może drgać góra-dół, ale prawo-lewo może również, może drgać również po skosie i tak dalej. Wówczas fala będzie się rozchodziła po prostu w tej płaszczyźnie przód-tył, której nie mogę pokazać, ponieważ mam kartkę dwuwymiarową. Wektor B będzie zawsze prostopadły do wektora E. Ale zobacz, jeżeli wektor E na przykład będzie drgał prawo-lewo, no to znaczy, że wektor B będzie drgał góra-dół. Jeżeli wektor E będzie drgał tak po skosie, to wektor B będzie drgał tak po skosie. Wektor E i B będą tworzyły płaszczyznę prostopadle, do której będzie rozchodziła się fala. Natomiast żaden kierunek nie będzie wyróżniony. Polaryzator sprawia, że wyróżniony jest pewien kierunek drgań wektora E, a co za tym idzie, wyróżniony jest również kierunek drgań wektora B. Ale ponieważ my wiemy, że pole elektryczne, magnetyczne są tak skrzyżowane, że te wektory drgają pod kątem prostym, to my, mówiąc o polaryzacji, zajmujemy się tylko jednym z tych dwóch pól i zajmujemy się akurat polem elektrycznym. Wobec tego interesuje nas wektor E. Czyli możesz sobie wyobrazić, że mamy falę elektromagnetyczną, dla której ja narysuję tylko drgający wektor E, który drga sobie w każdym możliwym kierunku. I teraz ustawiamy polaryzator i polaryzator przepuszcza tylko jeden kierunek. Powiedzmy, że przepuszcza kierunek pionowy. Wówczas drganie wektora E będzie mogło się tylko odbywać w kierunku pionowym po przejściu przez polaryzator, czyli w kierunku właśnie góra-dół. W tym przypadku po przejściu światła niespolaryzowanego przez polaryzator otrzymujemy światło spolaryzowane, ale nie możemy zastosować tego wzoru. Tu trzeba po prostu zapamiętać, że natężenie tego światła spolaryzowanego po przejściu przez polaryzator wynosi jedna druga tego światła niespolaryzowanego, czyli połowa natężenia promieniowania przechodzi. Zobacz, tu mówię o natężeniu pola elektrycznego. Przez literę I oznaczam natężenie fali, czyli połowa natężenia fali jest jakby zjadana przez polaryzator, druga połowa przechodzi. Natomiast jeżeli ja teraz ustawię drugi polaryzator tutaj, no to mamy właśnie do czynienia z prawem Malusa, czyli pada już y, światło spolaryzowane na polaryzator. I teraz jeżeli ten polaryzator jest ustawiony w ten sposób, to całe promieniowanie przejdzie, bo zobacz, że kąt między wektorem E a płaszczyzną tego polaryzatora wynosi zero stopni. Kosinus zera stopni to jest jeden, czyli jak tu było natężenie jakieś I zero powiedzmy, to tutaj również jest natężenie pola I zero. Jeżeli ja bym ustawiła polaryzator w inny sposób, ustawiłabym ten polaryzator prostopadle w tym momencie, czyli ustawiłabym go tak, no to tutaj natężenie wyniosłoby zero, bo kierunek drgań wektora E dalej jest góra-dół, ale polaryzator przepuszcza w płaszczyźnie poziomej. Wobec tego mam kąt dziewięćdziesiąt stopni, cosinus dziewięćdziesięciu stopni to jest zero, wobec czego żadne promieniowanie nie przejdzie. Ale może być jeszcze sytuacja pośrednia, kiedy ten polaryzator przepuszcza promieniowanie pod pewnym kątem. Czyli wyobraź sobie, że to wygląda w ten sposób. Co wtedy możemy zrobić? Wówczas ten wektor E drgający rozkładamy na składowe. Początkowo wektor E wyglądał w ten sposób i rozkładamy go na dwie składowe. Jedna składowa, która jest równoległa i druga, która jest prostopadła. Ta prostopadła jest pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, więc to promieniowanie nie przechodzi. Natomiast ta równoległa jest pod kątem alfa i to promieniowanie przejdzie. Jeżeli ja bym chciała opisać wektor E, to mogłabym napisać, że to E dwa to jest to początkowe moje E, nazwę je zero, razy cosinus alfa, bo trójkąt, który tutaj powstaje, jak ja go wyciągnę, to tu jest kąt alfa, tutaj jest składowa E dwa, a tu jest E zero, czyli E dwa jest przyprostokątną przy kącie, E zero jest przeciwprostokątną i dostajemy takie wyrażenie. Zauważ, że tutaj jest cosinus kwadrat. Z czego to wynika? To wynika z tego, że natężenie promieniowania jest wprost proporcjonalne do kwadratu amplitudy, gdzie u nas amplitudą jest natężenie pola elektrycznego, bo drga właśnie wektor E, czyli amplitudą, maksymalnym wychyleniem jest maksymalna wartość tego wektora natężenia pola elektrycznego. A dlaczego natężenie promieniowania jest wprost proporcjonalne do kwadratu amplitudy? Bo natężenie promieniowania z definicji to jest moc przez powierzchnię. Moglibyśmy powiedzieć, że to jest energia, stosunek energii, która pada na powierzchnię do wielkości tej powierzchni i do czasu, w którym się to się dzieje. Energia przez czas daje nam moc, dlatego to może być moc przez czas. Jednostka to jest wat przez metr, metr kwadrat, albo to właśnie może być energia, to jako energia przez powierzchnię razy czas. I teraz energia promieniowania, jeżeli pamiętasz na przykład z ruchu drgającego, to energia mm, dla oscylatora była dana takim wzorem mm, jedna druga m omega kwadrat a kwadrat, o ile się nie mylę. Najważniejszy jest ten człon. Energia była proporcjonalna do kwadratu amplitudy. I tu jest analogicznie, tyle że amplitudą jest u nas drgający wektor E, wobec czego I jest proporcjonalne do energii, a energia jest proporcjonalna do kwadratu amplitudy. Dlatego natężenie promieniowania jest proporcjonalne do kwadratu amplitudy. Teraz będzie dygresja. Natężenie promieniowania jest też odwrotnie proporcjonalne do kwadratu odległości, bo zobacz, że tu mamy powierzchnię. Jeżeli założymy, że fala się rozchodzi kuliście, to powierzchnia kuli ma wzór cztery pi r kwadrat. Nie powierzchnia koła, tylko powierzchnia kuli.
Ma cztery pi r kwadrat, więc I jest proporcjonalny do jeden przez r kwadrat. Więc stąd wynika prawo Malusa, że skoro natężenie jest proporcjonalne do kwadratu amplitudy, a amplituda się zmienia tak, że ja mam E zero razy cosinus alfa, no to tutaj po prostu pojawi się cosinus kwadrat alfa, bo I do I zero będzie jak E do E zero mogłabym napisać. I to do kwadratu, bo do kwadratu amplitud. Dlatego właśnie pojawi się cosinus kwadrat, bo będę miała E zero kwadrat cosinus kwadrat alfa przez E zero kwadrat, czyli ten stosunek jest równy cosinus kwadrat alfa i dostajemy prawo Malusa. Okej, dużo informacji, ale bardzo mi zależy na tym, żebyś widział, że coś z czegoś wynika, a nie, że jakoś musisz to magicznie umieć na pamięć i nic się z niczym nie wiąże. Bardzo dużo rzeczy się ze sobą wiąże. A teraz zobaczymy, jak to wykorzystać w jednym konkretnym zadaniu. Zadanie jest następujące. Trzy idealne polaryzatory. Pierwszy, drugi, trzeci. Ustawiono jeden za drugim, tak że ich środki znajdują się na jednej prostej. Wiązka światła niespolaryzowanego pada na pierwszy polaryzator, który przepuszcza w płaszczyźnie pionowej drganie o amplitudzie E zero. Płaszczyzna drgań w polaryzatorze drugim jest skręcona od płaszczyzny pionowej w lewo o kąt phi jeden trzydzieści stopni, a płaszczyzna drgań w polaryzatorze trzecim w prawo o kąt phi dwa trzydzieści stopni. Oblicz amplitudę drgań światła wychodzącego z polaryzatora trzeciego oraz znajdź związek natężenia i światła wychodzącego z polaryzatora trzeciego z natężeniem I zero światła przepuszczanego przez polaryzator pierwszy. Uf, dosyć długa treść. Zacznijmy od próby narysowania tego, co się dzieje. W, w zbiorze zadań w S I P jest rysunek do tego zadania, ale specjalnie go tu nie umieszczałam. Chciałam, żebyśmy na podstawie treści zadania spokojnie sobie sami teraz narysowali. Więc zobacz, trzy idealne polaryzatory ustawiamy jeden za drugim, tak że ich środki znajdują się na jednej prostej. Wobec czego rysuję jedną prostą i rysuję trzy polaryzatory. Wezmę sobie tutaj kółeczko i narysuję trzy jakieś takie kółeczka. Postaram się, żeby one były w miarę podobne. Dobra, mam trzy polaryzatory i mam powiedziane tak, że wiązka światła niespolaryzowanego pada na pierwszy polaryzator, czyli tu mogę sobie wyobrazić, że miałam wiązkę światła niespolaryzowanego, czyli drgania odbywały się w każdej możliwej płaszczyźnie. Pada na pierwszy polaryzator, który przepuszcza w płaszczyźnie pionowej. Płaszczyzna pionowa to jest taka. Mm, drganie o amplitudzie E zero, czyli przepuszcza, czyli drgania już są, przepraszam, drgania są już tylko takie.
I to jest nasze E zero, już po przejściu przez polaryzator. Płaszczyzna drgań w polaryzatorze drugim jest skręcona od płaszczyzny pionowej w lewo o kąt phi jeden równy trzydzieści stopni. Czyli od tej płaszczyzny skręcamy się w lewo, czyli w ten sposób, e, nie kółeczko, w ten sposób, o, o kąt trzydzieści stopni. Czyli tutaj jest kąt phi jeden równy trzydzieści stopni. Ok, co to dla nas oznacza? To oznacza, że my będziemy teraz rzutowali ten wektor E jeden, który mogę początkowo narysować, że miał długość powiedzmy, no taką. Rzutujemy go tutaj, czyli ma długość krótszą już taką. On jest teraz mniej więcej taki. To jest ten wektor E jeden, albo nazwijmy go E dwa. To jest wektor, który otrzymujemy po przejściu przez drugi polaryzator. I co się dzieje dalej? Dalej przechodzi przez trzeci polaryzator. Płaszczyzna drgań w polaryzatorze trzecim jest skręcona w prawo o kąt trzydzieści stopni, czyli od tego kierunku pierwotnego, który był na samym początku, mamy skręcenie tym razem w prawo. Czyli powinnam narysować, że to jest skręcenie w ten sposób. I tu jest kąt phi dwa, też równy trzydzieści stopni, ale w drugą stronę. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli ja miałam ten wektor w ten sposób, powiedzmy o taki, to teraz będę go rzutowała e, innym kolorem, będę go rzutowała w ten sposób na tą płaszczyznę. Czyli on będzie miał teraz taką długość, czyli będę miała taki wektor pod tym kątem i mniejszej długości po przejściu przez trzeci polaryzator. To się tutaj dzieje, czyli nie jest tak, że odginamy i wracamy do pierwotnego położenia, bo jeden był skręcony o trzydzieści w lewo, a drugi o trzydzieści stopni w prawo. Czyli w sumie tutaj było skręcenie o sześćdziesiąt stopni od płaszczyzny tego niebieskiego do płaszczyzny tego fioletowego. I teraz robimy to, o co nas proszą. Oblicz amplitudę drgań światła wychodzącego z polaryzatora numer trzy. Amplitudę drgań. Wiem, że mam amplitudę E zero w tym miejscu. Co się dzieje dalej? W tym polaryzatorze E dwa mam sytuację, że rzutuję tutaj i mam tą funkcję kosinus, czyli E zero razy kosinus phi jeden, czyli trzydzieści stopni. Następnie przechodzę przez polaryzator trzeci. Początkowe natężenie to jest E dwa i razy kosinus, ale kąt to nie jest phi dwa, tylko to jest phi jeden plus phi dwa. Dlatego, bo potrzebuję kąt między kierunkiem wektora E dwa, czyli tym niebieskim, a kierunkiem płaszczyzny polaryzacji, czyli tym różowym, a później tym raczej powie, powinnam powiedzieć fioletowym wektorem, tak na różowo jest ta kreska. Czyli to jest sześćdziesiąt stopni. Czyli z tego mi wynika, że E dwa będzie równe E zero razy kosinus trzydziestu stopni. Kosinus trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzech przez dwa. Tu jest E zero, wobec czego E trzy będzie równe pierwiastek z trzy przez dwa E zero razy kosinus trzydzieści plus trzydzieści daje sześćdziesiąt stopni, a kosinus sześćdziesięciu stopni to jest jedna druga. Czyli jedna druga razy pierwiastek z trzech przez dwa to daje pierwiastek z trzech przez cztery E zero. Czyli amplituda drgań światła wychodzącego z polaryzatora numer trzy to jest pierwiastek z trzech przez cztery E zero. Raz stosujemy tą sytuację z kosinusem i drugi raz stosujemy tą sytuację z kosinusem. Nie kosinus kwadrat, tylko kosinus, bo mówimy o natężeniu ym, wektora pola elektrycznego. Wobec czego mamy tylko kosinus, zwykły trójkąt i funkcja kosinus. Natomiast teraz przechodzimy do podpunktu B, gdzie mamy znaleźć związek natężenia światła wychodzącego z polaryzatora trzeciego z natężeniem I zero światła przepuszczanego przez polaryzator pierwszy. Czyli tu jest natężenie I zero, a tu jest natężenie I trzy. I my teraz wiemy, że stosunek I trzy do I zero jest taki sam jak stosunek kwadratów amplitud, czyli E trzy do E zero do kwadratu, bo znamy tą zależność, że I jest proporcjonalny do F w kwadracie. Czyli co to oznacza? To oznacza, że I podzielone przez E kwadrat to jest pewna wartość stała, czyli I trzy przez I zero musi być równe E trzy przez E zero kwadrat. Jakbym chciała wprost z tego zapisać, to powinnam napisać I zero przez E zero kwadrat jest równe I trzy przez E trzy kwadrat. O, w ten sposób. Mam nadzieję, że teraz już to dla Ciebie jest całkowicie jasne, dlaczego tak, a nie inaczej. I zobacz, że szukamy I trzy. I trzy będzie równe I zero, E trzy przez E zero do kwadratu. Wobec czego mam I zero. Za E trzy podstawiam to, co obliczyłam. Pierwiastek z trzy przez cztery E zero przez E zero i do kwadratu. E zero i E zero się skraca. Pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, cztery do kwadratu to jest szesnaście i zero. Czyli stosunek natężeń to było pierwiastek z trzy przez cztery, stosunek ym, natężeń pola elektrycznego, natomiast y, stosunek natężeń światła to są trzy szesnaste. Zawsze sobie doczytaj, czy chodzi o natężenie pola elektrycznego, czyli amplitudę drgań, czy chodzi o natężenie fali, czyli natężenie światła. No i właśnie patrz zawsze, czy kosinus, czy kosinus kwadrat i nie próbuj tego brać na takie wyuczenie się na pamięć, tylko na logikę. Jeżeli będziesz rozumiał, co się dzieje w fizyce, to wiele wzorów będzie dla Ciebie oczywistych, naturalnych, a nie gdzieś tam do zapamiętania na pamięć i do mieszania się z innymi. Mam nadzieję, że prawo Malusa jest teraz dla Ciebie zrozumiałe. Jeżeli ten materiał był sensowny, zostaw proszę kciuka w górę i jeśli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Cóż mogę dodać? Do zobaczenia w kolejnym materiale.